Wenezuela, rok 1999. Miasto San Cristobal, ciche, gorące, zanurzone w codziennym chaosie Ameryki Południowej. Pod jednym z mostów przy rzece Torbes policja znajduje małe obozowisko. Z daleka wygląda jak miejsce, w którym ktoś po prostu próbuje przetrwać. Kilka puszek, koce, prowizoryczny garnek nad ogniskiem. Ale gdy funkcjonariusze podchodzą bliżej, coś się nie zgadza. W powietrzu unosi się dziwny zapach. To zapach mięsa. Tylko że to mięso nie pochodzi od zwierząt. Scena wygląda jak z innego świata. Na ziemi porozrzucane są kości. Niektóre obgryzione, inne ułożone równo, jakby ktoś je sortował. W starym garnku mięso pocięte w kostkę, przyprawione, gotowe do ugotowania. Obok kilka łyżek, naczynia, sól, cebula i czosnek. Na pierwszy rzut oka kuchnia bezdomnego. Ale na dnie jednego z garnków leży ludzka dłoń. Policjanci cofają się i zasłaniają usta. Ktoś wymiotuje, ktoś inny klęka i zaczyna się modlić. Po chwili jeden z nich zauważa postać. Zza filarów wychodzi mężczyzna. Chudy, brudny, z uśmiechem dziecka. W ręku trzyma nóż kuchenny. Patrzy na funkcjonariuszy i mówi spokojnie. Nie bójcie się, to tylko jedzenie. Tak poznali Dorángela Vargasa, człowieka, który wkrótce zyska przydomek El Comegente, czyli zjadacz ludzi. Wtedy jeszcze nikt nie wiedział, że to, co odkryli tam pod mostem, nie było jednorazowym incydentem. To była jego kuchnia, jego świat, jego codzienność. Miejsce, w którym przez lata gotował i zjadał ludzi. Z tą samą obojętnością, z jaką inni gotują zupę. Dla Dorángela nie było to nic nadzwyczajnego. To był obiad. A dla świata to był początek jednej z najbardziej przerażających historii w dziejach Ameryki Południowej. Zanim świat nazwał go El Comegente, był po prostu Dorangel Vargas Gomez. Urodził się w Wenezueli, w małej wiosce niedaleko stanu Táchira. Data urodzenia niepewna, około 1957 roku. Dziecko biedy, głodu i zapomnienia. Nie miał domu i nie miał rodziny. Od najmłodszych lat żył poza społeczeństwem, jak cień, który przechodzi niezauważony obok ludzi. Mówił mało, zawsze z łagodnym tonem, z lekko przekrzywioną głową, jakby wstydził się patrzeć prosto w oczy. W młodości wędrował od wioski do wioski, żywiąc się tym, co znalazł. Owocami, rybami, a nawet szczurami. Nie umiał czytać ani pisać. Nie pił, nie palił i nie kłócił się z ludźmi. Był bezdomny, ale uprzejmy. Pomagał czasem rolnikom, łowił ryby dla dzieci, spał pod mostami.
Nikt nie wiedział, skąd się wziął. Niektórzy mówili, że był zaburzony psychicznie, inni, że jest z innego świata. Kiedy pytałeś, co jadł, uśmiechał się i mówił: to, co dał mi Bóg. Kilka lat wcześniej miał już konflikt z prawem. W 95 roku został zatrzymany za zabójstwo i kanibalizm. Spędził jakiś czas w szpitalu psychiatrycznym, ale potem uciekł. Policja nigdy nie szukała go zbyt intensywnie. W kraju ogarniętym kryzysem jeden bezdomny mniej lub więcej nie robił różnicy. Więc wrócił do tego, co znał najlepiej. Do samotności i polowania. Wielu twierdziło, że był miły, że żartował z dziećmi, że czasem grał z nimi w piłkę. Ale kiedy zapadała noc, a most zamieniał się w jego dom, Dorangel znikał. Nikt nie wiedział gdzie. A rano wracał z mięsem zawiniętym w szmaty. Mówił, że złapał coś w lesie. Dla niego to nie było zło. To był sposób na przetrwanie. Musicie wiedzieć, że lata 90. w Wenezueli to czas biedy, kryzysu i upadku systemu. Bezdomni działali w zasadzie poza systemem. Vargas żył jak duch pod mostem. Ale już wkrótce ten duch miał się stać koszmarem całego kraju. San Cristobal, miasto na pograniczu Kolumbii i Wenezueli. Miejsce, gdzie dzień pachnie kawą i kurzem, a noc przynosi tylko ciszę i ciemność. Ale w drugiej połowie lat 90. ludzie zaczęli znikać. Najpierw zniknął handlarz owoców, który codziennie przechodził przez most Torbes. Potem wędkarz. Potem dwaj młodzi mężczyźni, którzy szli skrótem do pracy. Wszyscy widziani po raz ostatni w okolicach rzeki przy samym moście. Policja wzruszała ramionami. Mówiła o kradzieżach, o przestępczości, o ucieczkach. W kraju, gdzie ktoś codziennie znikał, nikt nie miał czasu szukać kilku zaginionych. Ale w lutym 1999 roku coś się zmieniło. Psy z pobliskiej dzielnicy zaczęły przynosić ludzkie kości. Najpierw fragmenty dłoni, potem żebra. Sprawa stała się poważna. Władze zaczęły przeszukiwać teren. Most, brzegi rzeki, zarośla. Ziemia była miękka, przesiąknięta wilgocią i czymś jeszcze. Policjanci mówili potem, że czuć było zapach śmierci. Słodki, jakby z dodatkiem dymu i przypraw. To wtedy znaleziono pierwsze szczątki. Porozrzucane, obgryzione, jakby ktoś jadł i wybierał części, które lubił najbardziej. Wśród mieszkańców zaczęły krążyć plotki. Nie o mordercy, o kanibalu, o człowieku, który gotuje pod mostem. Niektórzy twierdzili, że widzieli ogień w nocy i że słyszeli śmiech, że z dymem unosił się zapach mięsa.
Ale nikt nie chciał tam podejść, bo każdy wiedział, że w Wenezueli są miejsca, których lepiej nie dotykać. Ludzie przestali chodzić skrótem przez most. Matki zabraniały dzieciom zbliżać się do rzeki, a policja wciąż nie miała podejrzanego, bo nikt nie pomyślał, że ten, którego szukają, nie ukrywa się, że mieszka dokładnie tam, gdzie leżą ciała. I tak pewnego dnia jeden z patroli trafił na stare obozowisko. Kilka garnków, koc, mały nóż i coś, co wyglądało jak resztki posiłku. Mięso, przyprawy, cebula, tylko że na dnie garnka kości dłoni z obrączką. Wtedy zrozumieli, że to nie duch, nie mit, nie legenda. To człowiek. Poranek w San Cristobal, 12 lutego 1999 roku. Na niebie gęste chmury, powietrze ciężkie od wilgoci. Policja przyjeżdża na most. Dwóch funkcjonariuszy zeszło po zboczu wzdłuż zarośli. Widać ognisko, jeszcze dymi. Obok kilka garnków, talerze i resztki jedzenia. W jednym z naczyń mięso pokrojone na kawałki, doprawione solą i czosnkiem. Wyglądało jak kolacja, której ktoś nie zdążył dokończyć. Obok na ziemi rozrzucone kości. Niektóre owinięte w szmaty, inne czyste, białe i wyszorowane. Kilka czaszek ułożonych równo obok siebie. W jednym miejscu coś, co wyglądało jak mała spiżarnia. Pudełka, słoiki i mięso zawinięte w folię. Policjant podniósł jeden z pojemników i zajrzał do środka. Zamarł. W środku ludzkie serce zakonserwowane w soli. I wtedy z zarośli wyszedł on. Patrzył na nich jak na niespodziewanych gości. Jeden z funkcjonariuszy krzyknął. Co to jest? Coś ty tu zrobił? Odpowiedział spokojnie, jakby tłumaczył przepis. To jest mój obiad. Dajcie mi go dokończyć. To był Dorangel Vargas. Mężczyzna, który przez lata żył pod mostem, zjadając ludzi, których spotkał przypadkiem. Bez planu, bez nienawiści, bez emocji. Po prostu z głodu. Zabrano go. Nie próbował uciekać, nie krzyczał i nie zaprzeczał. Kiedy spytano go o mięso w garnkach, wzruszył ramionami i odpowiedział: nie chciałem, żeby się zmarnowało. Śledczy, którzy przeszukiwali jego obozowisko, liczyli kości przez wiele dni. Znaleziono co najmniej 10 kompletnych szkieletów. Niektóre ofiary nawet zidentyfikowano. To zaginieni mężczyźni z okolicy. Głównie bezdomni. Nie mieli dokumentów i nie mieli rodzin, które by ich szukały. Tak jakby Vargas wybierał tych, których świat i tak już zapomniał. Dla policjantów było to niepojęte.
A on nie krzyczał, nie błagał i nie żałował. Opowiadał o swoich ofiarach jak o daniach z menu. O tym, że mięso z mężczyzn jest czyste i mocne, że nie jada kobiet i że nigdy nie dotknął dzieci, bo Bóg patrzy. Słuchali, a on się uśmiechał. Jakby to, co mówił, było najzwyklejszą rozmową o pogodzie. Jakby nie rozumiał, że właśnie przyznał się do czegoś, czego ludzie nie potrafią pojąć. W tamtej chwili stało się jasne, że to nie była zbrodnia z nienawiści. To była jego rutyna. Komenda policji w San Cristobal. Pokój bez okien, metalowy stół, dwóch śledczych. Po drugiej stronie Dorangel Vargas. Siedzi spokojnie, z lekko pochyloną głową, dłonie złożone jak do modlitwy. Na jego twarzy nie ma strachu. Jest raczej coś, co przypomina spokój dziecka, które nie rozumie, dlaczego dorośli się złoszczą. Śledczy zaczynają od prostych pytań. Jak długo tam mieszkał? Czy znał zaginionych? Czy wie, do kogo należą kości znalezione pod mostem? Dorangel kiwa głową. Tak, znał ich. Nie wszystkich z imienia, ale pamięta. Przychodzili i prosili o jedzenie. Byli głodni. I ja też byłem głodny. Nie chciałem ich krzywdzić, ale nie miałem nic innego. Później mówił o mięsie, jak je przygotowywał. Lubiłem serca i wątroby. Mają najwięcej krwi, a krew to siła. Nie jadłem kobiet, bo są słodkie, a ja nie lubię słodkiego. Dzieci też nie, bo są święte. Śledczy notują i milczą. Kiedy pytają, jak wybierał ofiary, odpowiada. Nie wybierałem, wybierał Bóg. Ja tylko gotowałem. Śledczy próbują zrozumieć. Pytają, czy czuł wyrzuty sumienia, czy wiedział, że to, co robi, jest złe. Dorangel śmieje się cicho. Złe? Złe jest gotować? Ludzie jedzą zwierzęta, ja jadłem ludzi. Ale tylko zdrowych. Chorych nie, bo mogłem się zarazić. Z każdym słowem staje się jasne, że nie rozumie swojej winy. Nie ma w nim gniewu, nienawiści czy lęku. Prosty, dziecinny sposób myślenia. Jakby świat podzielony był na tych, którzy jedzą i na tych, których można zjeść. Jeden z funkcjonariuszy wspomniał później. On mówił o ludzkim mięsie tak, jak moja babcia mówiła o przepisach na zupę. Bez emocji, bez świadomości, z troską o szczegóły. Kiedy przesłuchanie dobiegło końca, jeden z policjantów zapytał, a jak w zasadzie smakuje człowiek? Zamilkł na chwilę. Potem spojrzał na niego i powiedział, jak świnia, ale czystszy. Z człowieka można zrobić wszystko, nawet zupę. Takie zeznania zapisano w aktach sprawy.
Kiedy lekarze po raz pierwszy zobaczyli Vargasa, nie wiedzieli, co o nim myśleć. Bo nie wyglądał jak potwór. Nie wyglądał jak ktoś, kto przez lata jadł ludzi. Był wychudzony, łagodny, mówił cicho. Na pytania odpowiadał grzecznie i z uśmiechem. Cały czas śmiał się z własnych słów, tak jakby nie do końca rozumiał, o co chodzi. Nie był agresywny, nie był nawet świadomy, że świat patrzy na niego z obrzydzeniem. Bo Dorangel nie czuł tego, co czują inni ludzie. Psychiatrzy zaczęli badać jego umysł. Zdiagnozowali schizofrenię paranoidalną i zaburzenia osobowości granicznej. W jego głowie rzeczywistość mieszała się z fantazją. Mówił o głosach, które kazały mu nie marnować mięsa. To nie grzech, tłumaczył. Bóg stworzył wszystko do jedzenia, nawet człowieka. Wenezuela końca lat 90. to kraj pełen sprzeczności, ropy naftowej i biedy, złota i głodu, ludzi bogatych, którzy zamykali się w pięknych domach i tych, którzy spali na ulicy. Miasto San Cristobal nie było wyjątkiem. W jego centrum świeciły się kolorowe neony, a zaledwie kilometr dalej ludzie jedli z ulicznych śmietników. W takim miejscu Dorangel Vargas nie wyróżniał się wcale, bo bezdomni w Wenezueli byli niewidzialni. Nikt ich nie liczył. Policja ich przeganiała, a ludzie odwracali wzrok. To właśnie tam, pod mostem, w cieniu rzeki Torbes, Dorangel żył przez lata, w samym sercu obojętności. Po odnalezieniu jego obozowiska wielu mieszkańców mówiło to samo. Przechodziłem tamtędy wiele razy i niczego nie zauważyłem. Wbrew pozorom zatrzymanie Vargasa dla Wenezueli było błogosławieństwem. Kraj potrzebował historii, czegoś, co odwróci uwagę od biedy, chaosu i przemocy. I tak powstała legenda El Comegente, człowieka, który jadł ludzi. Media wręcz pokochały ten temat. Gazety drukowały krzykliwe nagłówki. Kanibal zjadł swoje ofiary z czosnkiem i solą. Potwór z mostu jadł ludzi jak kurczaki. W radiu mówiono o nim jak o diable, w telewizji jako żarłocznym stworze z ludowych opowieści. Im bardziej groteskowa była historia, tym chętniej ludzie w nią wierzyli. Z Dorangela zrobiono opętanego złem wariata. Twarz, którą można było pokazać i powiedzieć: oto dokąd prowadzi szaleństwo. Ale w jego oczach nie było szaleństwa. Nie rozumiał, dlaczego wszyscy się nim interesują. Kiedy dziennikarz zapytał go, co myśli o tym, że jest znany w całym kraju, odpowiedział: to dobrze, może ktoś przyniesie mi jedzenie.
W San Cristobal ludzie zaczęli opowiadać historię, że Dorangel był diabłem, który przyszedł z lasu, że zjadał ludzi tylko w pełni księżyca. Plotki mieszały się z faktami. Vargas stał się symbolem lęku, nie tylko przed kanibalizmem, ale przed tym, co może się stać, gdy człowiek zostaje całkowicie sam. Ludzie przestali o nim mówić jak o kimś realnym. Został demonem, którego można było obwiniać za wszystko. Za śmierć, za biedę, za przemoc. A Dorangel paradoksalnie nie był w ogóle zainteresowany sławą. Nie szukał wybaczenia ani uwagi. Kiedy pytano go, czy żałuje, odpowiadał: nie, bo to nie grzech. Grzech to marnować jedzenie, gdy ludzie głodują. Nie mówił tego prowokacyjnie. Mówił to szczerze. Z czasem zaczęto pisać o nim książki, kręcono dokumenty. Jego imię pojawiało się w programach o kanibalach świata, ale w tej medialnej opowieści ginął prawdziwy człowiek i zastąpił go mit. Po zatrzymaniu Vargasa nie było procesu. Nie było obrońcy, ławy przysięgłych ani wyroku. Lekarze uznali go za niepoczytalnego. Zamiast do więzienia trafił do szpitala psychiatrycznego. Pielęgniarze mówili, że był uprzejmy. Zawsze mówił dziękuję i zawsze się uśmiechał. Gdy dostawał posiłek, żartował. Dziś zupa, ale bez ludzi, prawda? Nie próbował uciekać, nie protestował, nie buntował się. W końcu odnalazł miejsce, w którym niczego od niego nie wymagano. Czasami opowiadał innym pacjentom o swoich gościach, o ludziach, których jadł. Mówił, że odwiedzają go w snach, że przynoszą mu jedzenie, że Bóg już im przebaczył, więc i jemu też. W szpitalu nie było terapii, leków ani porządnych lekarzy. Było za to dużo ciszy i zapomnienia. Dorangel spędzał dni w samotności. Śpiewał, recytował fragmenty modlitw, czasami nucił coś, co brzmiało jak dziecięca piosenka. Z czasem jego nazwisko zniknęło z gazet. El Comegente przestał być potworem z pierwszych stron. Stał się zapomnianym pacjentem z numerem w aktach. Mówiono, że umarł w 2018 roku. Cicho, we śnie. Nie było pogrzebu. Dziś most w San Cristobal nadal stoi. Beton spękany od słońca, zardzewiałe barierki, ściany pokryte graffiti. Z pozoru zwykłe miejsce. Ale starsi mieszkańcy omijają go szerokim łukiem. Mówią, że nocą wciąż czuć tam dym i przyprawy. Po Dorangelu Vargasie nie zostało wiele. Nie ma nagrobka, nie ma dokumentów i nie ma też rodziny. Ale legenda przetrwała. Nie chodź pod most, bo tam mieszka El Comegente.
Jego imię z czasem przestało oznaczać tylko kanibala. Teraz jest także symbolem samotności. Historia Vargasa stała się częścią wenezuelskiego folkloru. Ludzie zaczęli o nim mówić jako duchu, człowieku, który wraca, by pilnować, by nikt już nigdy nie był głodny jak on. To już koniec dzisiejszej dziwnej historii. Dzięki, że wytrwaliście do końca i oczywiście jak zwykle zachęcam do komentowania, łapek w górę, subowania kanału i podbijania w telefonach. Bardzo dziękuję.